Panie i panowie, jestem Veda i mam dla was bardzo jedno ważne pytanie. Czym do cholery jest Worms Reloaded oraz czy nowa gra Wormsów spełniła wymagania poprzednich gier i nie schrzaniła sprawy tak jak Worms 3D? Sprawdźmy. Co by tu powiedzieć wam o Wormsach? Wormsy to była stara gra, bardzo, bardzo stara, jeszcze niektórzy mogą pamiętać Worms Armageddon albo Worms 2 po prostu. Albo nawet pierwsze Wormsy, które miały w ogóle inny wygląd. I to jest gra, w której się steruje właśnie tymi typowymi robalami. Na pewnej planszy wszystko jest stworzone w 2D i jest naprawdę wielki, wielki wybór między broniami. I mieliśmy naprawdę różne sposoby na zabicie robali przeciwnika lub robali komputera. Jako że nie mam z kim tutaj niestety zagrać, zagram single player. A, miałem wspomnieć jeszcze o jednej sprawie. Oprócz systemu achievementu, którego teraz coś mi nie chce zadziałać, i różnych ekstra paków, możemy oczywiście, tak jak w każdej poprzedniej wersji, bardzo kustomizować swoją drużynę. I to jest właśnie moja drużyna, czym do cholery jest. I każdy Worms może wyglądać inaczej. Mamy naprawdę wiele, bardzo wiele, bardzo, bardzo wiele. Mamy także tutaj różne kapelusze z Team Fortressa 2. Proszę, proszę, oto medyk. Ja zostanę dalej przy swoim Heavym. Oczywiście jest bardzo wiele głosów. Każdego Wormsa z czterech. Jesteśmy ograniczeni tylko i wyłącznie do czterech. Możemy nazwać, jak nam się tylko żywnie podoba. To jest. No i zobaczmy, jak to teraz wygląda. Quick game. Oto nasza mapa. I oto nasze Wormsy.
Yo! What's the plan?
Yes, I'm ready. A pod A mamy możliwość wyboru broni. Standardowo zawsze była bazuka i było strasznie dużo, w cholera więcej tych broni. Jak tu widać, jest naprawdę ich wiele. A także mieliśmy możliwość skipowania, czyli przeniesienia tury, albo poddania się. Najzabawniejszym zawsze było prod, czyli puknięcie. Pójdźmy bazuką. Czy one dalej skaczą jeszcze, czy już nie? Ej, strzeliłem! Direct hit. Tym razem jednak drużyny się nie pojawiają na samym dole, pokazując nam nasz stan życia całej drużyny.
Too easy to.
Dlatego, że całe życie drużyny składało się z wszystkich możliwych żyć
Help!
naszych, ty skubańcu, naszych robali.
OMG W. Wow!
Bardziej podobało mi się, jak to było jako mało na dole.
Yo! Give orders, please.
Tak, jestem ready. Okej, jeszcze jest cały czas wyskok do tyłu, podwójną spacją, podwójnym baksem. Weźmy na robala. Co by tutaj zrobić? Tam jest napalm, to się tak nie ruszę. No do cholery. Może cię czymś zabiję. Dragon Ballem! Hadouken!
Cyber uppercut.
Okej, nie udało się.
Leave me alone.
<laughs> Myślałem, że cię zabiję.
Yes, sir.
Gra także nam pokazuje, w którą stronę wiatr wiał, przy czym mogliśmy wyliczyć, jeżeli wam się udało, trajektorię lotu naszej Zuki. Brawo, komputerze, strzeliłeś samego siebie. Właśnie ten wiatr zawsze był zdradliwy.
Wow! Yo! What's the plan?
Mam tylko ciebie tak naprawdę na widoku. Czy mamy może... Nie, Fire Punch nie. Blowtorch nie, za daleko trochę. Jetpackiem nie chcę. Samo naprowadzająca się rakieta. Kamikaze nie, kamikaze nie, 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 nie będziemy zabijać samego siebie. O, jeszcze Airstrike mamy nadal, to dobrze. I ciekawe, czym jest elektromagnet. Może uda się nam zobaczyć. Nacelujmy na niego. Najlepiej zawsze było wystrzelić do góry ją w pełni.
Pew pew.
I mieć nadzieję, że trafi idealnie. Niestety nie trafiło idealnie tak, jak chciałem. O, właśnie zauważyłem, że tło teraz jest już w 3D zrobione, a nie w 2D, jak było w poprzednich częściach, lub jak to w Worms 3D, które było niestety kiepską grą.
Come in, Big Bird. You had it coming.
Brawo. To mieliśmy całkowity widok za pleców naszych robali.
Camping noob.
Reinforcements have arrived.
I podczas gry zawsze się zrzucały takie różne kratki,
Yo! Give orders, please.
które miały różne bronie w sobie. Chodź tu, Heavy. Chociaż nie jesteś Heavy. Ups, nie trafiłem. Nie trafiłem? Nie, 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 spróbujmy. Fuck, nie udało się.
Eight.
Straciłem jedno życie i przez co moja tura się skończyła. To był cały ból tego.
Yes, sir. Reinforcements.
Poison Strike. A to jest chyba nowe. Wybaczcie, naprawdę dawno nie grałem w tą grę. Dawno jej nie widziałem. A Worms, każde inne, które były w 3D lub coś w tym stylu, porzucałem od razu. Jeżeli on mnie teraz zabije, to się zemszczę później po śmierci.
Help!
Knee. Knee. Oh.
Zabiję go.
Ouch. Eight. Oh. Oh. Knee. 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 Ouch.
Skończ wać, już nie chcę płonąć. Już nie chcę płonąć.
Ouch.
Ładny damage mi zadał.
I subsor.
Więc straciłem jednego swojego robala.
Reinforcements have arrived.
Nie lubię tracić robali.
Yo! What's the plan?
Czas na mnie.
Hmm?
Spróbujmy jeszcze raz z Ninja Rope'em. Nie. Dobra.
ZOMG! Epics!
Okej. Dzień dobry. Tam jest mina do cholery. Chyba nie uda mi się. Muszę spróbować co innego.
AOE!
Kończy mi się czas. Czym to się wystrzelało?
Grenades are totally OP!
I nie udało mi się.
Eh?
Tak bardzo failuję w tą grę. Myślałem, że dynamit wyskoczy do tego Jesse'ego. Ach. Dokładnie, mój robalu, dokładnie.
Boring. Help! Whoop!
Ale trafisz w swojego także.
Ah! Oi, nada!
Me?
Zdałeś mu dużo, dużo mniej niż mi.
Boxer?
Ale jeszcze mam szansę wygrać z tobą. Jeszcze mam szansę wygrać.
What? Yo! What's the plan?
Yes, I'm ready. Ten ma mało życia. Okej.
I actually!
<laughs>
Pwn age!
I'm out of here.
Flamer!
Każda śmierć robala zadawała także życie. Jeżeli jakiś robal był w pobliżu.
Boots!
To był taki ból na tyłku.
Come in, big bird.
Ha. Dobrze zagrane, robalu. Dobrze zagrane.
Need better armor!
Zobaczę, zaraz się zemszczę. W sumie to zaraz może zginąć nawet.
What? Yo! Give orders, please!
Ty, mój robalu, z racji, że jesteś dość daleko. Jak się zmieniał trajektorię lotu?
Give orders, please!
Nie, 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 chcę zmienić...
Give orders, please!
Nie chcę zmienić tylko trajektorii lotu. O, możemy... Teraz zauważyłem, że kursor <laughs> możemy sprawdzić, jak to z której strony ma to lecieć wszystko. To znaczy, Jezu, przybliżej się oddalić. A, przydałoby się zmienić trajektorię. Jest! Robimy to Z-ką. Jeżeli dobrze trafię, to trafię tu.
What the?
Błagam, błagam, błagam! Arg! Straciliśmy, prawda? Świetnie. Chciałbym się... Żyje? Jeszcze żyje!
Brilliant.
Dokładnie, genialne. Jola, masz szansę się zemścić.
Yo! What's the plan?
I zróbmy to w jakimś epickim stylu.
Nie. Tak, żeby go wysadzić. Ile ma jeszcze życia? 57? Owca!
I am to be. Oh!
Oczywiście to była misja samobójcza.
Raphael Lemao. OMG.
Ale zabiłeś go. To jest najważniejsze. Spoczywaj w pokoju.
Ta-ra!
Loots.
Yes! Whoop!
Gra mnie rozpieszcza dzisiaj.
Wow!
Wow!
Yo!
To było szczęście.
What's the plan?
Bunker Buster, Super Bunker Buster.
Yo MG Twink.
O. Czym do cholery jest to? Nie trafiło w niego.
Boring. Come in, big bird.
Ale będę mógł mój dynamit zrzucić. Au!
Need better armor.
A, zabiję cię, robalu. Dorwę cię w następnej turze, jak będę tym grać.
Yo! Give orders, please.
Okej, zostało nam tamto. To ty zginiesz na pewno.
What the?
Dobranoc. Hej!
Leave me alone.
Pod warunkiem, że ten Beata mi nie zginie, to Mankę zginie. I wygram to.
Yes, sir.
Nie wiem, co kombinujesz. Nie wiem, co kombinujesz. Nie uda ci się. Nie uda ci się.
What's this?
Nie udało ci się!
Hey, fool.
Jak dobrze pójdzie, zrzucę dynamit do niego.
Yo! What's the plan?
Twoim planem jest misja samobójcza. I nie wyszła ci.
Hey.
Beata, Beata, zawiodłem się na tobie.
Loots.
Tak bardzo. I zostały nam Wormsy w dwóch najgorszych miejscach.
Come in, big bird.
Jego i mój. Wyrzucimy do wody, skubaniec. I co ja mam zrobić z czachą?
Reinforcements have arrived.
Yo!
Czacha, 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 czacha. Co to jest do cholery elektromagnet? Do your magic! I co to dało?
Hmm?
Aha. <laughs>
Suckage.
Come in, big bird.
Cholera wie, co się zdarzyło.
Yo! Give orders, please.
Mam teleporty w sumie. Gdzie bym tutaj... Co jest dosyć niebezpieczne miejsce. A są aż dwie bronie. Wystawię się mu najwyżej. I...
Wow!
Yo! Dostałem starą babę.
Suckage.
Nie uda ci się. Ach, jest! Żyję. A ty jesteś w najgorszym miejscu z możliwych.
Camping noob.
Jesteś w najgorszym miejscu.
Yo! What's the plan?
Zginiesz. Zginiesz. Żem tak... Jam żem tak rzekł. No, tylko miał sposób, żeby się do ciebie dostać. Step back. Ląduj! Ląduj! Ląduj do cholery. I stój, stój, stój. Dobra, niech będzie na Timina. Nie wyszło ci, prawda? O, Chryste, chrzanić to! To był największy fail w moim życiu. <laughs> <laughs> Nie wyszło mi ta gra. Całkowicie nie wyszła mi ta gra. Ja jestem Veda, a to była gra Worms Reloaded. Dziękuję i do widzenia.